Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Jak pokazuje baner wiszący za mną, w tym roku obchodzimy pięćset pięćdziesięciolecie nadania praw miejskich dla miasta Łęczna. Uczniowie zespołu szkół numer dwa przybliżą nam klimat naszego miasta, historię tego miasta.
Popatrz, jak noc odsłania świt, mgła gdzieś nad wieprzem się snuje. Rosa jak łza toczy się z traw, dokąd wędrowcze wędrujesz? Zatrzymaj się, za chwilę blask słońca krainę rozsłoci. Tu pośród łąk, złoconych łąk, nowa historia się toczy.
tysiąc czterysta sześćdziesiątego siódmego roku, zaraz po święcie Narodzenia Bożego, król Kazimierz Jagiellończyk wraz z całym orszakiem wyruszył na łowy do Kozienickiej Puszczy. Mróz trzymał ostry, jednak mnogość upolowanej zwierzyny, która o tej porze roku pyszni się najstrojniejszym futrem, radowała i rozgrzewała serce króla. To też humor miał przedni. Rad był też wieczorami ze swym dworem biesiadować, sprawy wagi państwowej odkładając na czas późniejszy. Na święto Trzech Króli monarcha zgotował swym łowczym królewską ucztę. Zapach pieczonego mięsiwa przyprawionego szafranem łaskotał nozdrza biesiadników i otaczał drewniany, rozłożysty dwór.
Kontent jestem niezmiernie, że wasze dostojności jednakowoż dobrą radą władacie, co dzidą i kuszą. Takich ci nasz chrześcijański kraj strażników i obrońców potrzebuje.
Ale wasz jeleń, miłościwy panie, musiał być królem kozienickiej puszczy. Z takim dostojeństwem na śnieg padł, jakby wiedział, że od królewskiej kuszy ginie. Widać król na królewską strzałę czeka.
Ach tak, zwierzyna ci tutaj dorodna, a i turów i żubrów jeszcze dostatek.
Na sądach sprawiedliwy pan, z orężem zawsze dostojny, udzielał królom mądrych rad i wspierał ich w czasie wojny. Przemierzył w służbie ziemi szmat, służba dla niego rzecz święta i nie żałował sędziwych lat. Niechaj majestat pamięta.
Przywilej lokacyjny. Kozienice, siódmego stycznia tysiąc czterysta sześćdziesiątego siódmego roku. Kazimierz, król Polski, wielki książę Litwy i dziedzic Rusi, Prus i Pomorza, na prośbę Jana z Tęczyna, kasztelana krakowskiego, zamienia jego wieś Łęczną na miasto, nadaje lokowanemu miastu prawo magdeburskie i ustanawia targ tygodniowy oraz dwa jarmarki. W imię Pana. Amen.
Proszę Państwa, otwieram trzydziestą uroczystą sesję Rady Miejskiej siódmej kadencji, zwołaną w pięćset pięćdziesiątą rocznicę nadania praw miejskich Łęcznej. Chcemy bardzo serdecznie przywitać szczególnych gości naszej dzisiejszej uroczystości. To jest grono osób, których rola dzisiaj chyba jest wyjątkowa. Są to tegoroczni laureaci tytułu Zasłużony dla miasta i gminy Łęczna. Pan Romuald Dylewski, Teodor Kosiarski. Bardzo proszę. Brawo. Teodor Kosiarski, Witam także serdecznie panią Zuzannę Wieczorek-Podbielkowską, córkę pana Wojciecha Wieczorka. Nadanie praw miejskich Łęcznej oraz powstanie lubelskiego Zagłębia Węglowego, w którym Łęczna miała się stać wielotysięcznym miastem centralnego rejonu lubelskiego Zagłębia Węglowego. Wydarzenia te, tak odległe od siebie w czasie, ale bliskie są sobie przez znaczenie, jako, jakie mają dla łęczyńskiej tożsamości. Zarówno jedno, jak i drugie wydarzenie to decyzje o znaczeniu politycznym, społecznym, kulturalnym i gospodarczym. siódmego stycznia tysiąc czterysta sześćdziesiątego siódmego roku król Kazimierz Jagiellończyk nadał Janowi z Tęczyna, kasztelanowi krakowskiemu, przedtem w latach tysiąc czterysta trzydzieści cztery trzydzieści osiem staroście lubelskiemu, przywilej zbudowania nad rzeką Wieprz przy ujściu do niej strumienia Świnka miasta, które miało przyjąć nazwę istniejącej tu wsi parafialnej w części już byłej szlacheckiej, w części królewskiej o nazwie Łęczna. Wydarzenie to przyczyniło się do cywilizacyjnego awansu obszarów ziem nadwieprzańskich. Łęczna została lokowana na prawie magdeburskim i otrzymała prawo do targu tygodniowego w każdy czwartek. Ustanowiono także przywilej organizowania dwóch jarmarków, które miały odbywać się jeden w każde święto Urbana, to jest dwudziestego piątego maja, drugi w każde święto jedenastu tysięcy dziewic, to jest dwudziestego pierwszego października.
Co było istotą samorządu? Taką źrenicą swoistą wolności, bo trzeba przyznać, że w tym okresie, o którym mowa, szesnastego, siedemnastego, osiemnastego wieku, na tym terenie miasto jest taką oazą wolności, bo w mieście zamieszkują mieszczanie, którzy posiadają wolność osobistą. Mieszkańcy okolicznych wsi byli chłopami pańszczyźnianymi, nie mieli wolności osobistej i musieli odrabiać pańszczyznę. Więc miasto było dla nich osadą wolności, więc tą pewną źrenicą wolności są organy władzy samorządowej z radą na czele. Ten przywilej lokacyjny, którego treść, treść nam dzisiaj przytoczono, właśnie już stanowił podstawę do ustanowienia władz w osobie wójta oraz Rady Miejskiej oraz ławników. Wydając dawne księgi miejskie, będziemy pokazywali te miejskie tradycje Łęcznej, a jednocześnie spłacimy dług wobec tych urzędników, którzy tutaj w tym miejscu no, tworzyli te tradycje samorządowe, tradycje dobrze funkcjonującego, demokratycznego społeczeństwa. Dziękuję Państwu.
Pan Romuald Dylewski, architekt urbanista, absolwent Politechniki Krakowskiej, doktor nauk technicznych, profesor nadzwyczajny Instytutu Gospodarki Przestrzennej i Mieszkaniowej w Warszawie. Generalny projektant Planu Regionalnego Lubelskiego Zagłębia Węglowego i Planu Ogólnego Łęcznej. Romuald Stanisław Dylewski urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku w Łęcznej. Wywodził się z patrio-, wywodzi się z patriotycznej rodziny inteligenckiej. Matka, Stanisława z rodziny Bosych, była nauczycielką. Ojciec, Antoni Dylewski, wieloletnim sekretarzem łęczyńskiego magistratu. Żołnierz walki zbrojnej, następnie Armii Krajowej, uczestnik akcji Burza, zmobilizowany do Wojska Polskiego. W ostatnich dniach wojny stracił prawą rękę. Po ukończeniu studiów pracował w Warszawie, ale od pięćdziesiątego szóstego roku w Lublinie, gdzie do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku był generalnym projektantem w Wojewódzkim Biurze Urbanistycznym. W swojej pracy zawodowej z planami rozwoju Łęcznej zajmował się wielokrotnie. Po raz pierwszy, jeszcze po studiach, w początkach lat pięćdziesiątych wykonał projekt rewaloryzacji miasta jako cennego, unikatowego zabytku urbanistyki polskiej, a zarazem ośrodka rekreacji na Pojezierzu, gdy jeszcze się nie mówiło o lubelskim Zagłębiu Węglowym. W opinii niekwestionowanych autorytetów urbanistyki, między innymi profesora Tadeusza Tołwińskiego, praca magistra inżyniera Romualda Dylewskiego była ciekawym i cennym przykładem urbanistyki i architektury polskiej. Następnie już w latach osiemdziesiątych, gdy zespół autorski kierowany przez Romualda Dylewskiego wygrał ogólnopolski konkurs ogłoszony przez Towarzystwo Urbanistów Polskich na koncepcję rozwoju Łęcznej, stolicy powstającego Zagłębia Węglowego. Zespół najlepiej, co nie dziwi, rozeznał, wykorzystał i wyeksponował potencjały geograficzne, krajobrazowe i historyczne Łęcznej. Miało być to miasto wzorcowe, budowane ze środków publicznych jako miasto dwudziestego pierwszego wieku, wizytówka Polski w Europie.
Romuald Dylewski nie był zwolennikiem znijaczenia i zestandaryzowania nowego miasta wznoszonego w stylu gdziekolwiek jesteś, jesteś w Koninie. Był zaś orędownikiem i gorącym zwolennikiem pasów zieleni na powstających osiedlach wielkopłytowych. Dał temu wyraz między innymi na osiedlu, na założeniach urbanistycznych osiedla L S M w Lublinie i osiedla Samsonowicza w Łęcznej. Główny projektant wielu znaczących planów i regionów w Polsce i na świecie, w tym planu miasta Lublina, plan wyróżniany, wyróżniony główną nagrodą ministerstwa, planu dzielnicy Żerań w Warszawie, planu miasta i aglomeracji Bagdadu, Trypolisu, Damaszku, Edynburgu, planu rejonu West Bethnal Green w Londynie. Doktor Romuald Dylewski, wykładowca na wielu uczelniach, Politechnice Krakowskiej, Politechnice Szczecińskiej, U M C S czy College w Edynburgu, za swoją pracę i działalność otrzymywał wielokrotnie nagrody i odznaczenia. Ostatnie Krzyż Oficerski Odrodzenia Odrodzenia Polski, Krzyż Oficerski Orderu Odrodzenia Polski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Uhonorowanie pana doktora Romualda Stanisława Dylewskiego tytułem Zasłużony dla miasta i gminy Łęczna jest wyrazem docenienia światowych osiągnięć i zasług dla Łęcznej. Gratuluję.
Szanowni Państwo, pan Teodor Edwin Kosiarski urodził się tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w Ciechankach. Następnie ukończył Akademię Górniczo-Hutniczą w Krakowie oraz studia podyplomowe w Akademii Rolniczej we Wrocławiu. Ponad dwadzieścia lat zawodowo związany z górnictwem, gdzie pracował na wszystkich <clears throat> szczeblach hierarchii górniczej, a przez wiele lat w ścisłym kierownictwie kopalni węgla kamiennego Bogdanka. Na stanowiskach dyrektora technicznego K W K Bogdanka, dyrektora do spraw inwestycji i wiceprezesa Zarządu do Spraw Technicznych.
<clears throat> I tutaj powiem tak. Pan Teodor Kosiarski y, zaczął pracować w kierownictwie kopalni w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, jednym z tych przełomowych lat lubelskiego Zagłębia, kiedy wszystkie okoliczne gminy poza Łęczną podjęły już uchwałę, że kopalnię trzeba zlikwidować. Wszystkie gazety pisały, że to jest najgorsza kopalnia. Pan profesor Szpilewicz, wielki znawca górnictwa w życiu gospodarczym i w Gazecie Wyborczej pisał, że to jest, i prawdę pisał, że to jest najmniej rentowna kopalnia w Polsce. I tylko się przyznam, dzięki opiece Bożej, możliwości zrealizowania programu naprawczego, i tutaj się też kłaniam w stronę przedstawiciela związków, którzy na to pozwolili, i bałaganowi, jaki panował tej kopalni, nie zamknięto. Niemniej jednak pod kierownictwem naszych trzech osób, moim, również zasłużonym dla Łęcznej panu Józefowi, Józefie Stachu, który jest chory i dzisiaj nie mógł przybyć, i panu Teodorowi Kosiarskiemu udało się różnymi sposobami, a szczególnie wydajną pracą ludzi, którzy tam do dzisiaj są lub są już na emeryturach, zrobić z tego najlepszą kopalnię w Polsce. I minister Tchórzewski, który był na tej Barbórce, powiedział coś takiego. Szczęście ma kopalnia Bogdanka, że tutaj nie ma tych ciągłych restrukturyzacji, restrukturyzacji jak na Śląsku, bo tam tylko się restrukturyzuje i ciągle wisi miecz Damoklesa nad kopalniami. I faktycznie tam jest nędza. A tu zrobiliśmy tą jedną restrukturyzację, a dobrze, i dwadzieścia siedem lat ciągle sami górnicy na siebie zarabiają, nie dopłaca się tak na Śląsku. Mało tego, jest piękna Łęczna i inne wiele rzeczy, również w Lublinie, w okolicach i tak dalej. Mógłbym skończyć, bo mówię, skoro zasłużył Stachowicz na y, honorowe obywatelstwo, na zasłużonego, zasłużył Stach, to już w tym momencie mógł zasłużyć Kosiarski. Ale jako ten człowiek czynu wybrał się na burmistrza, że tak powiem, do Łęcznej. I tu powiem dalej, jako jest pierwszym burmistrzem w Łęcznej wybranych przez mieszkańców w wyborach bezpośrednich i sprawuje tę funkcję czwartą kadencję. Też rzadkość. Od początku zainicjował rozpoczęcie szeregu inwestycji, dzięki którym Łęczna unowocześniła się i stała się bardziej przyjazna dla mieszkańców, a w oczach przyjezdnych zmieniła się diametralnie i pełniała i wypiękniała. <clears throat> W tym w czasie jego rządu przeprowadzono gruntowną modernizację dziesiątek kilometrów dróg, co w znaczący sposób usprawniło sieć komunikacji w mieście. W trakcie realizacji prowadzone są prace mające w celu rewitalizację rynku drugiego i rewitalizacji ośmiohektarowej działki parku miejskiego oraz zdewastowanych zabudowań pofalwarcznych na Podzamczu. Dobra współpraca z władzami samorządu województwa umożliwiła pozyskanie znaczących środków zewnętrznych, bez których nie dałoby się zrealizować tej inwestycji. Dzięki osobistemu zaangażowaniu pana Teodora Kosiarskiego jako burmistrza Łęcznej, gmina Łęczna osiąga znaczące sukcesy w wielu dziedzinach życia społecznego, takich jak kultura, sport czy oświata. Uhonorowanie te, pana Teodora Kosiarskiego tytułem zasłużonego dla miasta i gminy Łęczna jest wyrazem docenienia jego zasług dla rozwoju Łęcznej. Muszę jeszcze powiedzieć, że jest wielkim przyjacielem, promotorem Górnika Łęczna, który też rozsławia to nasze kochane miasto, bo ile tutaj wymienił pan profesor parę miast o księgach, o wszystkim, ale miał Kraśnik pierwszą ligę? Nie miał. Miał Zamość pierwszą ligę? Nie miał. A Łęczna miała i nawet drugi raz ma. Panie burmistrzu, witam w gronie zasłużonych dla miasta Łęczna.
Tytuł nadaje, wręcza pan przewodniczący kapituły.
Wręczam panu Teodorowi Edwinowi Kosiarskiemu tytuł zasłużony dla miasta i gminy Łęczna.
Pani Przewodnicząca, Panowie Burmistrzowie, Szanowni Państwo, mam ogromny zaszczyt przedstawić sylwetkę trzeciego nominowanego do tytułu Zasłużony dla miasta i gminy Łęczna, świętej pamięci Wojciecha Bruno Wieczorka. Urodził się piątego października tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w Przemyślu. Od trzydziestego dziewiątego roku mieszkał u swojej ciotki Stanisławy Dylewskiej przy ulicy Lubelskiej w Łęcznej. Tutaj też uczęszczał na tajne komplety. Do lipca czterdziestego czwartego roku przerobił trzy klasy gimnazjum, zaliczając egzamin przed tajną komisją egzaminacyjną w Lublinie.
Studiował dziennikarstwo i socjologię w Wyższej Szkole Nauk Społecznych w Krakowie i na Uniwersytecie Jagiellońskim. Po ukończeniu studiów współpracował z różnymi redakcjami dzienników i czasopism. Od roku pięćdziesiątego ósmego pracował w warszawskim miesięczniku katolickim Więź, kolejno jako sekretarz redakcji, zastępca redaktora naczelnego, a w latach osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt dziewięć jako redaktor naczelny. Od lipca do października dziewięćdziesiątego roku był ambasadorem Rzeczypospolitej Polskiej w N R D, a po zjednoczeniu Niemiec pełnił funkcję kierownika berlińskiego przedstawicielstwa Ambasady Rzeczypospolitej Polskiej w Niemczech. Był członkiem zwyczajnym Klubu Inteligencji Katolickiej, zasłużonym dla dialogu polsko-niemieckiego, a także współtwórcą i członkiem władz Fundacji Krzyżowa dla Porozumienia Europejskiego. Wojciech Bruno Wieczorek był autorem licznych publikacji na tematy społeczne, społeczno-religijne i międzynarodowe, a także autorem książek Szkice z prowincji z roku sześćdziesiątego ósmego i Życiorysy pokornych z dwa tysiące ósmego. W szkicach z prowincji opisał tradycje, zjawiska i procesy społeczno-kulturowe oraz przeobrażenia gospodarcze zachodzące w naszym miasteczku w ciągu ćwierćwiecza od zakończenia wojny. Była to pierwsza książka w całości poświęcona Łęcznej, z której przez lata pokolenia łęcznian czerpały jedyną wiedzę na temat miasta i jego chlubnej historii. Stał się też ambasadorem Łęcznej w Polsce. Swojemu miasteczku poświęcał wiele miejsca w poważnych ogólnopolskich periodykach Architektura czy miesięcznik Więź. Występując w mediach, wypowiadał się o Łęcznej z wyczuwalnym sentymentem i znawstwem. Apelował o ratowanie naszej starówki, pozostawianej samej sobie po rozpoczęciu budowy lubelskiego Zagłębia Węglowego i nowej osiedlowej Łęcznej. Wojciech Bruno Wieczorek mieszkał w Warszawie, gdzie zmarł siódmego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Znany publicysta Jan Turnau pisał o nim: redaktor i świetny pisarz, stylista znakomity, człowiek nieprawdopodobnej pracowitości, prawości i skromności. Mało znałem ludzi tak wielkiej klasy duchowej.
Po jego śmierci prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski napisał: Odszedł człowiek wielkiej wiedzy, prawości i kultury ducha, odznaczony Krzyżem Oficerskim Odrodzenia Polski. Pośmiertne uhonorowanie świętej pamięci Wojciecha Bruno Wieczorka tytułem Zasłużony dla miasta i gminy Łęczna jest wyrazem docenienia jego osobistych osiągnięć i zasług dla Łęcznej. Dziękuję.
W imieniu kapituły i nas wszystkich zebranych tutaj wręczam Pani odznaczenie, no niestety pośmiertne, panu Wojciechowi Bruno Wieczorkowi, zasłużonego dla miasta i gminy Łęczna, dziękując szczególnie za uwiecznienie w książkach naszego miasta.
Chciałbym dzisiaj serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy uczestniczyli i uczestniczą w obchodach pięćset pięćdziesiątej rocznicy nadania praw miejskich miastu Łęcznej. W szczególności chciałbym podziękować młodzieży szkoły podstawowej i gimnazjum z zespołu szkół numer dwa, którzy przygotowali wspaniały program artystyczny, przybliżając naszym gościom historię naszego miasta. Dziękuję wszystkim tym, którzy odpowiedzieli na nasze zaproszenie i zechcieli przyjechać mimo niesprzyjającej pogody. Dziękuję również kapitule Łęczyńskiej za nadanie tytułu zasłużony dla miasta i gminy Łęczna. Dziękuję wszystkim mieszkańcom, którzy chcą i współpracują ze mną, żeby każdego dnia nasze miasto stawało się piękniejsze i coraz bardziej przyjazne dla naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo wszystkim.